trzynastego lipca, piętnasta zero zero. Już od kilku lat o tej samej porze polscy kombatanci i mieszkańcy Wileńszczyzny spotykają się przy pomniku żołnierzom wileńskiej A K we wsi Krawczuny, w miejscu ostatniej wielkiej bitwy Powstania Wileńskiego, czyli operacji Ostra Brama.
Żołnierzy rannych. Kochani, zebraliśmy się na naszym wileńskim Monte Cassino.
Obchody sześćdziesiątej dziewiątej rocznicy operacji Ostra Brama obciążone były smutną refleksją o topniejących szeregach weteranów tamtych walk. W przeddzień rocznicy wybuchu Powstania Wileńskiego w Warszawie zmarł Janusz Bohdanowicz, pseudonim Czortek, aktywny działacz Światowego Związku Żołnierzy A K i niestrudzony lider środowiska wileńskiego. Przed dwoma laty po raz ostatni był w Krawczunach.
Był wielkim patriotą nie tylko Polski, ale całej Wileńszczyzny i dbał o tę naszą organizację Armii Krajowej.
Tak nagle on odeszedł od nas bez, bez meldowania się. Odeszedł na wieczną wartę.
Ja zacząłem swoją działalność od trzydziestego dziewiątego roku. W garnizonie miasta Wilna służyłem i działałem do piętnastego kwietnia czterdziestego trzeciego, czterdziestego czwartego roku, aż tak zaczęło palić się już pod Piętami, trzeba było uciekać i trafiłem, zostałem oddelegowany już służbowo do siódmej Brygady tutaj od piętnastego kwietnia czterdziestego czwartego roku aż do końca, to znaczy do osiemnastego lipca czterdziestego czwartego roku, kiedy zostaliśmy pod Boguszami rozbrojeni.
Typowy los tysięcy chłopaków z wileńskiej A K. Po rozbrojeniu zesłanie do Kaługi, odmowa przysięgi na wierność Z S R R i praca w lagrze.
Ciężka praca, żarty male i tak dalej, i tak dalej. I najszybciej nas nie wiedzą, co zrobić. Odesłali wszystkie. Natomiast ci, którzy nie trafili do Miednik, nie trafili do Kaługi, byli aresztowani i wracali niektórzy aż w pięćdziesiątym szóstym roku, a my w czterdziestym szóstym wróciliśmy.
Po latach komunistycznego zatajania prawdy o bohaterskim dorobku wileńskich brygad A K, pod koniec lat osiemdziesiątych Bohdanowicz powraca do Wilna, by ratować resztki pamięci. Odszukuje dawnych towarzyszy broni i porywa ich do wspólnego działania. Przede wszystkim dźwiga z ruin Skorbuciany.
A Skorbuciany dla nas były dwukrotną stolicą. Po pierwsze, stąd pochodził Czerwiński Jan Żuk, który w czterdziestym trzecim roku na polecenie Komendy Tej komendy okręgu zorganizował oddział partyzancki. Do kościółka tutaj, tutaj powstawała brygada, pierwsze przysięgi zakładali w tym, w tym kościółku i zawsze tutaj ludność miejscowa najprzyjemniej, że tak powiem, przyjmowała.
Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Przestaje istnieć Związek Sowiecki, a kolejne kraje, w tym Polska, uznają niepodległość Litwy. W Skorbucianach staje pierwsza na Wileńszczyźnie betonowa kwatera żołnierzy A K.
To z władzami miejscowymi odchodzili, chodziłem sam osobiście od chaty do chaty, prosząc o podpis zezwalający i stwierdzający, że cmentarz będzie odbudowany, odbudowywany przez ludność miejscową. Później ten remont kościółka, wymianę szyb, całych okien, pokrycie dachu po partyzancku. Był tamten blach zerwany i postawiony ten nowy, jak przyjechali władze litewskie sprawdzać, dlaczego, skąd się zjawił dach, bo to przecież bez żadnych zezwolenia.
Potem były kolejne upamiętniania miejsc walki, wiecznego spoczynku, niezliczone wycieczki szlakiem wileńskiej A K, a często nie było łatwo nawet zawiesić zwykłą tablicę.
Nie było odważnych, którzy przez granicę przewieźliby na lewo, no to znalazłem się i przywiozłem. Zdecydowało jedna rzecz zasadnicza. Tutaj jej najwięcej ludzi zobaczy, niż na przykład do Turki kto pojedzie, do Kolonii kto pojedzie, a tutaj będą ją oglądać. A nam o to chodziło. To jest pokazanie, że ci ludzie, którzy oddali życie, które tutaj leżą, nie są zapomniani, że oni walczyli o słuszną sprawę. My mogliśmy tak samo zamiast nich tutaj leżeć. Dla nas to jest żołnierski obowiązek organizowania i przypomnienia młodszemu pokoleniu. Ja na przykład zabrałem tutaj z sobą uczniów gimnazjalnych z dwóch gimnazjów, po to, żeby im na gorąco pokazać, gdzie byliśmy, kim my byliśmy i ci, którzy oddali swoje życie, żeby tutaj o tą polską ziemię wileńską walczyć, nie zostali zapomnieni.
Dzieło upamiętnienia przed rokiem zostało zwieńczone umieszczeniem pamiątkowych ryngrafów w miejscach, gdzie spoczywają żołnierze wileńskiej A K, w Skorbucianach, Koleśnikach, Kolonii Wileńskiej. Miała być jeszcze Kalwaria, ale już nie zdążył.
Cała satysfakcja, proszę Państwa, tej roboty, tego przyjeżdżania tutaj, tego kontaktu z ludźmi, zawsze uprzejmymi, zawsze godnymi przyjęcia nas tutaj. Zostawiliśmy ślad, który myślę zostanie jeszcze następne lata. Sądzę, że władze miejscowe obecne doprowadzą tutaj do końca jakieś tutaj porządki. W tej chwili już pomoc materialna żołnierzy siódmej Brygady może być bardzo marna. Zostało nas już resztki, także oni są tutaj tylko, tylko sercem z nami.
Z myślą o wiecznej warcie swój testament pamięć wileńskiej A K przekazał harcerzom z Wileńszczyzny także ostatni żyjący uczestnik bitwy pod Krawczunami.
Nie wiem, czy jeszcze Pan Bóg pozwoli mnie być na siedemdziesiątej rocznicy akcji Burza. Dlatego dziś chcę złożyć na ręce harcerzy testament żołnierzy Armii Krajowej. Z wielką wiarą, że on będzie godnie przestrzegany. Testament przekazuję w imieniu lagierników żołnierzy Armii Krajowej. Proszę, bo wierzę w to, że będzie naprawdę godnie przestrzegany.
Na dwunastu tysiącach metrów kwadratowych pięćdziesiąt galerii artystycznych z całego świata, w tym też Polska Galeria Artystyczna Znad Wilii i ponad dwadzieścia pięć tysięcy zwiedzających. To szóste już targi sztuki współczesnej Art Vilnius dwa tysiące trzynaście.
Kluczem do tych targów jest sztuka współczesna, tendencje wychwytywane w, w, w sztuce współczesnej. Taką jedną zasadą numer jeden, że te prace muszą być powstale w tym wieku, w dwudziestym pierwszym wieku.
Że no gdzieś tam te potrzeby sztuki są odsuwane na, na ostatnią, na ostatnią chwilę, na ostatni moment, ponieważ zawsze są ważniejsze rzeczy. A tutaj możemy skupić się na tym, co kochamy, co pokazujemy, czym żyjemy, o czym myślimy, co analizujemy.
Zakwalifikowanie się do udziału w targach wcale nie było łatwe. Z ponad siedemdziesięciu zgłoszonych zaproszenie uzyskało tylko pięćdziesiąt galerii, w tym też Polska Galeria Znad Wilii. Wystawiła ona pracę trzech artystów: wilnianina Ryszarda Filistowicza, dobrze znanego i cenionego malarza, oraz dwóch młodych artystek warszawianek, Agi Pietrzykowskiej i Laury Lawasilewskiej.
Ja chodzę taka dumna z tego wszystkiego, naprawdę bardzo dumna, bo wystawiłam bardzo dobrych artystów. Zobaczymy, co z tego będzie.
Wynik wspaniały. Druga nagroda w kategorii Najlepszy artysta z zagranicy do wieku trzydziestu pięciu lat dla Agi Pietrzykowskiej. To druga nagroda spośród siedemdziesięciu artystów tej kategorii.
No jest to ciężka praca, jest to długa praca, pokazuje ilość nieprzespanych nocy, ilość przemyśleń, które gdzieś tam ktoś kiedyś może doceni, bo wiadomo, że oceniający też mają swoje gusta.
Na stoisku galerii Znad Wilii zetknęły się niejako dwa światy artystyczne, już dojrzałego Ryszarda Filistowicza, od lat mającego stabilną pozycję w pierwszej lidze sztuki litewskiej, i młodych, ale równie ambitnych malarek z Polski.
Różnorodność jest bardzo ciekawa. Wychodzi się z takich targów bardziej silnym, że warto wierzyć w siebie i, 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 i robić dalej to, co, to, co, to, co gdzieś nas drzemało, w co nie byliśmy do końca przekonani, a później tak liczna, licznie odwiedzane stoisko i e, wzbudza to różne emocje, ale wzbudza emocje, więc to jest bardzo miłe doświadczenie.
Obie młode malarki są z Warszawy, ale przyznają, że głębiej mają też korzenie kresowe. Może między innymi dlatego Wilno też jest dla nich inspirujące.
I miasto, w którym no, no fantastycznie można zauważyć tą korespondencję przyszłości i teraźniejszości. To jest zachwycające i, i tak wiele różnych odcieni barw.
Wandzie Mieczkowskiej, właścicielce galerii Znad Wilii, zostaje cieszyć się z sukcesu dziewczyn i własnej galerii.
Udowadniam, że my nie gęsie i swoje pióro mamy i że ja na targach, będąc tutaj, nie zniżam głos, mówiąc po polsku, pięknym językiem polskim, bo się szczycę tym, co promuję, co prezentuję.
Stoisko Znad Wilii to silny, ale nie jedyny polski akcent na targach sztuki. To jeszcze Galeria Stalowa z Warszawy z pracami polskich malarzy różnych pokoleń, a także zauważona przez fachowców instalacja Rafała Pieslaka, młodego polskiego artysty z Wilna, który również dostał zaproszenie na wileńskie targi sztuki. Młody Polak z Wilna przedstawił pracę, na którą składało się dziesięć identycznych rzeźb z betonu i stali, połączonych dodatkowo instalacją elektryczną. Rafał Pieslak to młody, ale już zauważony artysta, autor kilkunastu rzeźb, instalacji i kilku wystaw malarskich. Również obrazy, pejzaże do podziwiania, ale już nie w scenerii zamkniętych pomieszczeń targów, tylko w wolnej przestrzeni zagrody agroturystycznej. W pięknej scenerii lata nad malowniczą Mereczanką powstawały prace uczestników pleneru artystycznego Improwizacje. Od paru lat w okresie wakacyjnym szansę doskonalenia warsztatu malarskiego dla dzieci i młodzieży oferuje Dom Kultury Polskiej w Wilnie.
Plener jest tym dobry, że po prostu na łonie natury sobie przyjeżdżają dzieciaki i ta wena twórcza ich po prostu <laughs> ogarnia i sobie, oczywiście pod nadzorem wykładowców, tworzą takie wspaniałe rzeczy. I to z dziedziny malarstwa i fotografii nieważne.
W ciągu pięciu dni dwudziestu młodych ludzi pod czujnym okiem zawodowców doskonaliło swój warsztat malarski.
Fajnie spędzić czas, można coś zrobić, coś dobrego.
Kiedy pracuję, to nawet jest i odpoczynek. Cicho, fajnie.
Jest rzeka, no to kto był bardziej odważny, to szedł pływać, ponieważ woda jest bardzo zimna. <laughs> A tak to nie, większość czasu to przy, przy płótnie.
Od początku do prowadzenia warsztatów Dom Polski zapraszał kadrę z Polski. Niektórzy uczestnicy z szansy spotkania ze swoimi nauczycielami korzystają już po raz kolejny.
Dużo z tych dzieci było w ogóle od początku pierwszych plenerów, dłużej niż ja, bo ja jestem tu dopiero od pięciu lat. Ale bardzo sympatycznie, bardzo fajnie, bardzo zdolna młodzież i chętna do pracy.
Zdziwiłem się po prostu, że tak, tak mają bardzo dobrze opanowany warsztat malarski, yy, posługiwanie się kolorem. Yy.
Większość dzieci to uczniowie szkół artystycznych znający podstawy malarstwa. Jednak na plener mogły trafić osoby, które nie są przekonane, że umieją malować. Wykładowcy wychodzili z założenia, że trzeba nie tyle umieć, co chcieć malować.
Przeprowadzamy taką wywiad, rozmowę, pytamy się, co, co, co dana osoba lubi malować, czym się interesuje. Robimy taki obchód po prostu po plenerze i wybieramy jakiś fragment, który, który maluje. No i później stworzy pierwszą pracę i już wtedy my po prostu wiemy, w jakim kierunku go, go poprowadzić.
Dzieci nie są zmanierowane, yy, prace dziecięce są szczere. Wszystkie te prace są najlepsze, ponieważ dzieci się bardzo starają, prawda? Tutaj nie ma takiego momentu, że yy, nie chce mi się w pewnym momencie i znam kilka na przykład trików, prawda, malarskich czy rysunkowych i wiem, co zrobić na przykład, żeby to wyglądało dobrze, a, a jakimś tam małym nakładem sił na przykład.
W ciągu pięciu dni uczestnicy pleneru nie tylko malowali, ale też robili zdjęcia, sesje fotograficzne, a nawet kampanie reklamowe. Poznawali dzisiejsze i dawne techniki fotograficzne.
Zajęcia fotograficzne są tradycją już na tych plenerach. W tym roku zorganizowaliśmy warsztat Kamera Obscura. Jedno z pomieszczeń na terenie ośrodka zaadoptowaliśmy na potrzeby kamery obskury. Także uczestnicy mogli zobaczyć, jak wygląda działanie aparatu fotograficznego. W zasadzie znaleźli się w środku takiego aparatu.
Brakuje w Wilnie takich inicjatyw skierowanych do dzieci i młodzieży. To najczęstsze zdanie rodziców. Dom Polski zapewnia, że będzie próbował sprostać oczekiwaniom rodziców i dzieci.
A też uważam, że za mało jest po prostu dla takich wspaniałych jakichś no, imprez, warsztatów dla, dla młodzieży. A to jest nasza przyszłość, więc myślę, że tego będzie więcej.